Oczko wodne. Zbliża się wieczór. Zobaczymy, jak wygląda. Ryby już się gromadzą. Zawsze są w tym miejscu karmione, więc już czekają. Woda, jak widać, po dodaniu środka trochę przejrzała. Widać praktycznie do dna. Jeszcze nie jest dobrze klarowna, ale myślę, że to chwila i będzie dobrze. A widać albinoski pływają, jesiotry, karpiki, orfy małe. 4 sztuki wpuściłem, bo mam jedną taką potężną. A tutaj dużą. Wpuściłem 4 malutkie w tym roku. Tak to wygląda. Coraz bardziej zielono. Myślę, że jeszcze chwilę poczekamy i damy im jeść. Piękne liny tu płyną, dwa.